Niedawno zrobiłam taki film o tym, że żona czuła się bardzo sfrustrowana z powodu tego, że mąż kładł jej książki do czytania. Uważała, że jest niewystarczająca, że jest głupsza, że on traktuje ją jako osobę mniej inteligentną, która musi jeszcze ze sobą pracować, żeby mu dorównać. Część z Was napisała komentarze, że to jest brak szacunku. To, jak myślimy o tym, co druga osoba myśli, bardzo często jest zaprogramowane przez to, co wynieśliśmy z domu, światopogląd, przekonania, myśli. Jeżeli mamy zdrowe przekonania, wówczas nie podejrzewamy takich intencji. Jeśli mamy wątpliwości, czy tak jest, nie boimy się również otwartej komunikacji. Pytamy, jaka jest intencja drugiej strony, po to, żeby to wyjaśnić. Oczywiście druga strona może nie chcieć otwartej komunikacji, może kluczyć, może bronić się, może atakować. Natomiast i tak otwarta komunikacja pokaże nam intencje nawet po sposobie reakcji. Praca nad sobą i im zdrowsze myśli i przekonania, im większa pewność siebie załatwia dużo rzeczy, ponieważ nie czujemy się gorsi i nie rani i nie dotyka to nas tak bardzo. W wielu sprawach wykluczy to możliwość podejrzewania, że tak jest, ponieważ nie będziemy mieli z tego tytułu problemu, bo my ze sobą się dobrze czujemy. Natomiast jeśli z jakiegoś tytułu mamy wątpliwości, to warto zadbać mimo wszystko o otwartą komunikację i zapytanie się, ponieważ my nie wiemy, jaka jest intencja drugiej strony. Nie jesteśmy tego pewni, oceniamy przez nasze filtry mentalne, przez nasze doświadczenia, przez to, co wynieśliśmy z domu. Zakładamy, że wiemy, zakładamy i oczekujemy, że druga strona będzie się zachowywać tak jak my. My byśmy tych książek nie położyli, bo dla nas to jest znak braku szacunku. Ale druga strona może być inaczej wychowana. U niej mogło od początku być tak, że rodzina się dzieliła ze sobą książkami i wiedzą. I dla niej to jest nic takiego. Nie jesteśmy w stanie wyłączyć tych filtrów i podejrzewamy najgorsze. Wątpliwości załatwia zdrowa komunikacja. O swoich oczekiwaniach i swoich potrzebach, o swoich emocjach i uczuciach.